Dzisiaj będziemy robili cebulę w czekoladzie. Dobra, szczerze, wygląda realnie. Ej, chcesz jabłko w czekoladzie, bo robiłem. Siema widzowie, ogólnie to właśnie sobie wracam z zakupów, bo nie wiem, czy wiecie, ale w Prima Aprilis prankowałem mojego brata, że dawałem mu śnieżkę, ale zamiast śnieżki to tam było masło w środku, w sensie zamiast loda. Niestety wtedy prank się nie udał, ale no co, trzeba próbować dalej. Także wracam sobie właśnie ze sklepu, kupiłem sobie czekoladę i zaraz się dowiecie, co będziemy robić. Dobra, więc mamy sobie czekoladę i mamy cebulę, ponieważ dzisiaj będziemy robili cebulę w czekoladzie.
Tego nikt się nie spodziewał! Byli w totalnym szoku!
Także mocny prank się dzisiaj szykuje. Kurde, może powinienem trochę ciszej mówić, nie? Ale no co, będę po prostu udawał, że zrobiłem jabłka w czekoladzie jako taki deser, nie? A tak naprawdę cebula tam będzie. Myślę, że dzisiaj jest opcja, że to się uda. Co prawda, ta cebula nie jest wielkości jabłka, ale to powiem, że jakieś takie małe, że papierówka czy coś. No i co? Lecimy sobie do kuchni to przygotować, bo musimy rozpuścić czekoladę i obtoczyć po prostu tą cebulę w tym, nie? Może jeszcze jakoś to przyozdobimy.
Siemanko, witam w mojej kuchni.
Sorry za samą fryzurę, ale się kąpałem wcześniej, także to jest real talk, nie? No i co? Mam sobie kupioną czekoladę od Wedla. Ogólnie to strasznie droga ona była, ponieważ dziewięć złotych w Żabce za taką tabliczkę czekolady, nie? Chciałem kupić Fodido jakąś tańszą, ale nie było zbytnio tańszych, dlatego pojechałem do Żabki. Przy okazji zdobyłem trochę żabsów, nie? Także cóż, na początek musimy sobie obrać naszą cebulę. Dobra, pa- patrzcie, teraz tak rzucę i będzie obrana. Teraz sobie trochę wody do gara wlewamy. Siekamy sobie czekoladkę. Teraz sobie dajemy to tutaj. Spadło, ale to zawsze można zjeść przecież, nie? Sobie to dajemy na naszą kąpiel, nie? I czekamy, aż to się rozpuści. Musimy sobie pomieszać jeszcze przy okazji. Mmm, całkiem dobra. A w tym czasie, kiedy rejkel sobie rozpuszcza czekoladę, to ja was zapraszam na premierę mojego najnowszego singla Szlaban, która się odbędzie już dwunastego sierpnia na wszystkich platformach.
Okej, let's go. Rejkel na traku, dzieciaku. Przeszkoda to tylko szlaban, a ja miałem go na kompa. Na wrzucanie do neta, tak tworzyła się historia. Wrzucałem na Discorda, wiadomość, co mam zrobić. Zasady do łamania, nowe konto se założyć. Ale ja byłem uczciwy, choć do dzisiaj mam to za złe.
Oj bratku, miam. Kroimy sobie teraz cebulę na takie kosteczki, żeby sobie na patyczki to powbijać. Dobra, może nie wygląda jakoś realistycznie, ale coś tam jest, kurde. Dobra, patrzcie, co my tu mamy, jeszcze posypeczka na to wlatuje. Ej, dobra, szczerze, wygląda realnie, nie? Także wsadzamy sobie to do lodówki i poczekamy chwilę, żeby jakoś dobrze GoPro ustawić, nie? Żeby to nagrać po prostu z ukrycia, także widzimy się później. Ogólnie to mnie najbardziej wkurza to, że zawsze w pokoju mojego brata jest zapalone czerwone światło i to serio tak tam wyglądało, nie? Także no, musicie po prostu tak oglądać. No i co, ustawiłem sobie GoPro i zaraz zobaczycie jego reakcję.
No jestem w sumie.
Ej, chcesz jabłko w czekoladzie? Bo robiłem.
Jabłko w czekoladzie?
No.
No,
Dobre jest. Tylko się takie twarde zrobiło.
Ale beka. No już głupi. No już głupi. <laughs>
<laughs> I zabrałem, bro. Dobra, widzowie, ogólnie brak zaliczony. Wiesz, co to jest?
Cebula.
Dobrze, ale nie, czekolada dobra. Ej, mogę to na miniaturkę wstawić jak ten? <laughs> Jakie blo?
Nie wiem, najpierw ja muszę zobaczyć.
Widzowie, testing tego. No, kurde, jak cebula, nie?
Wow, mega mocno. Po co zrobiliście cebulę z czekoladą?
No bo właśnie, żeby ci powiedzieć, że to jest jabłko, nie? Bo ogólnie w Prima Aprilis się nie udał prank ze Śnieżką.
Aha, i to jest taki odwet.
To jest taki <laughs> odwet, odwet, nie?
Okej.
Zemsta.
Mega, no mega mocny odwet.
Ja jeszcze muszę wejść po jedną rzecz.
Co?
GoPro. Także, no, co widzowie? Ogólnie to prank się udał, także pozdrawiam, w końcu się to udało. Może nie była to długa reakcja, ale się udało, nie? Także cóż, pozdrawiam, siema. Ej, dobra, ogólnie jak to się je, tą czekoladę, nie? Bo stwierdziłem, że sobie trochę zjem. To czuć trochę ten posmak cebuli, także Wedel, zapraszam na współpracę, czekolada cebulowa.